No i siemaneczko, z tej strony standardowo Jankes, idzie nowy rok, nowe postanowienia, wyznaczanie sobie celów, celi, czy jak to tam woli. No i co? Myślicie, że w jeden dzień pach i się zmieni wszystko? No sorry, ale tak to nie działa. Jeżeli chcecie się realizować, czy to zawodowo, czy sylwetkowo, zacznijcie to już robić dziś, a nie czekajcie na ten jeden moment, który nigdy nie nadejdzie. Bo odkładanie tego na później jest zwykłym lenistwem, zwykłym tutaj pretekstem, a i tak tego nie zrobicie po nowym roku. Albo jak już zaczniecie, to po tygodniu, po dwóch i tak to wszystko minie. Często możecie teraz zobaczyć najlepszy przykład na siłowniach i te kochane moje pustki uwielbiam po prostu, bo jestem w stanie wtedy perfekcyjnie zrobić trening. Osoby przychodzą, a idą święta, już się nie opłaca kupować karnetu, nie opłaca się przedłużać. I co? Rezygnują, siedzą sobie w domu, odpoczywają przez te 3 tygodnie. No jest to zwykła po prostu głupota. To jest takie podejście, bym powiedział, na pół gwizdka, czyli teraz sobie odpuszczę, potem zacznę, potem przerwę. Totalnie bez sensu. Ja uważam, że jeżeli się za coś już brać, to na 100% i robić to z pełnym zaangażowaniem, a nie zaczynać, odpuszczać, zaczynać, odpuszczać, bo to jest po prostu do niczego, że tak powiem. Także jeżeli chcecie się tak naprawdę realizować, tak jak wspomniałem, zacznijcie to już robić dzisiaj. Dzisiaj konkretny plan, co, jak, kiedy, konkretne daty, konkretne terminy i uwierzcie mi, że zrobicie to momentalnie. Wasz rozwój, czy tu zawodowy, czy sylwetkowy, zacznie się zmieniać z dnia na dzień tak naprawdę. I nie czekajcie na ten pieprzony, że tak powiem, nowy rok, bo on niczego tutaj nie przyniesie. Od 1 stycznia to sobie możecie zrobić, ale to co dzisiaj. Także dzisiaj się realizujemy, a nie czekamy. Taki mały przekaz. Mam nadzieję, że weźmiecie to do siebie i nie będziecie czekali na gwiazdkę, która nie nadejdzie. Pioneczka.